Siemano kochani, witam was wszystkich na moim kanale. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku robimy znowu challenge i próbujemy przynajmniej zrobić kosę o 100 zł. I oczywiście liczę na to, że nam się uda to zrobić. I zanim przejdziemy do odcinka, to słuchajcie, w dzisiejszym odcinku macie od tego skina do wygrania i żeby wziąć udział w konkursie, musicie zasubskrybować mój kanał, zostawić łapkę w górę i napisać komentarz. A jakie hasło macie wpisać w komentarzu, to to hasło wam podam w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. I słuchajcie, oczywiście przypominam wam o trwających konkursach na stronie csgo-skins, gdzie do zgarnięcia macie oto piękne rękawiczki i oto piękną kosę, tak? I wpłacając minimalną kwotę 8,40 z moim kodem KARI macie szansę wziąć udział w oto tych konkursach, a wpłacając 15 automatycznie bierzecie udział w obydwu konkursach naraz, więc zapraszam serdecznie do udziału. Dobra, słuchajcie. Oczywiście robimy bitwy i mam pewien pomysł. Słuchajcie, mamy 100 zł, tak? Żeby puścić low case'a na Chesterku, na buście dać ultra case. Słuchajcie, no dzisiaj totalnie coś nowego robimy, tak? Tego wcześniej nie robiliśmy. Ile tu? O nie, Chester 24 zł, kurde. No dobra, to dajemy na buście indirect case 27 do... I bym rzuciła jeszcze USP case. Dajemy to i ruszamy, słuchajcie, na dwie osoby. Na razie zaczniemy od trybu standardowego. Nie wiem, czy dzisiaj pójdziemy zagrać underdogiem, ale zobaczymy. Koszt bitwy 35 zł 87 groszy, z czego mamy dwie skrzynki, 5 skrzynek. I gramy na dwie osoby, to miałam powiedzieć. To miałam właśnie na myśli i słuchajcie, mamy osobę chętną do grania. Ojej, oj. Chester, no słuchajcie, w dupę nie oddał niestety. Ja liczę na tą ostatnią skrzynkę, słuchajcie, ej, no taki Mortis mógłby wpaść. Liczę na ostatnią skrzynkę i to bardzo mocno. Nie jesteśmy, słuchajcie, nie ma jakiejś takiej, nie wiem, wielkiej, niewiadomej różnicy, ale... U, wygraliśmy to, ej, Factory New wpadł, dobra. Słuchajcie, no 4 ziko na plusie, słuchajcie, to już zawsze coś, to już zawsze coś. Dobra, w takim razie robimy tak, puścimy nową skrzyneczkę na buście 2. Weźmiemy USP case, też na buście puścimy. Wzięłabym też Glock case i sticker case na buście. Oczywiście wracamy do moich kochanych sticker case'ów. 6 skrzynek, ale dałabym to... Spróbujmy dać to na 3 osoby, zaryzykujmy. Może się uda zgarnąć większą pulę, ale zobaczymy, tak, zobaczymy. A mamy osobę do grania, dobra. No to słuchajcie, ruszamy.
Stresuję się bardzo, bardzo, bo bardzo bym chciała zrobić tą kosę. A na razie prowadzimy, słuchajcie, uratował nas tu P2000. Dobra, ej, zajebiście. Jeszcze trzy skrzynki przed nami i oby tak dalej, oby tak dalej. Uhuhu. Co jest? Ja pierdzielę, dobra. Ej, wygraliśmy to i jeszcze zajebisty po prostu profit zrobiliśmy, no prawie 100 złotych. Mamy 196 zł, słuchajcie. Dobra, która to nam skrzynka tak oddała? Oczywiście sticker case, no <laughs> przecież nie mogło być inaczej, tak. Dajemy jeszcze raz USP na buście. I co my wcześniej jeszcze rzucaliśmy? Te nowe skrzynki, tak? Ale bym teraz dała też nową skrzynkę, tylko że ciut droższą. I oczywiście gold case. Ale też bym rzuciła na buście na przykład gold case'a, co tak? No, tak bym zrobiła. Albo weźmy, zróbmy sobie bitwę za 100 zł. Co wy na to? Za 100 zł. Bym dała M4 case'y z 2. I tak bym to zostawiła. Słuchajcie, 7 skrzynek i znowu bym poszła na 3 osoby. Już trochę się cykam teraz, nie powiem, bo się boję, że to przepierdzielę. Ale dobra, no jak nie sprawdzę, to się nie dowiem, tak? I równe 100 zł nam zostałem. Dobra. Będzie dobrze. Będzie dobrze, ja wierzę w to, że będzie dobrze. Koszt bitwy 96,60, słuchajcie. I zobaczymy. Zobaczymy, co uda się wyczarować z tego wszystkiego. O nie, to mu zajebisty Glock wpada. Ja pier... 5 dych. I tu jeszcze MK. No oczywiście, oczywiście, kochani. M4 może mnie uratować, bardzo mocno w to wierzę. Ostatnia skrzynka dla nas, proszę, dla nas, kuźwa, nie. Ale dupa. No można byłoby zrobić zajebisty profit, ale cóż. Dobra. Skopiuję tą bitwę, ale puszczę to na dwie osoby. Bardzo fajne skrzynki, ale puszczę to na dwie osoby, słuchajcie. Czyli robimy all in. Mogłam teraz tego nie robić, ale robimy to. Robimy to. Dajemy Alexa. A tak a propos to hasło, które macie pisać w komentarzu, napiszcie mi, czy wy macie jakąś kosę, jak tak, to jaką, jak nie, to po prostu piszcie, że nie.
Dobra. Niedobrze. Kurwa, dlaczego to tyle kosztuje? Znowu zostaje liczyć na ostatnie skrzynki. Ja pierdolę. No i znowu w dupę. Słuchajcie, nie udało nam się zrobić kosy, ale powiem to po raz tysięczny, że ja nie odpuszczę i wierzę mocno w to, że znowu uda mi się zrobić tą kosę i to na pewno, jestem tego pewna. Ja wam dziękuję bardzo oczywiście za oglądanie. Przypominam o pozostawieniu obserwacji, łapki w górę i oczywiście nie zapomnijcie pisać hasło w komentarzu, tak? Jeszcze raz dziękuję i pa!